Wyobraź sobie taką sytuację, jesteś na czacie grupowym, gdzie ludzie zajęci są rozmowami o błahostkach, najnowszych plotkach, płytkich wiadomościach lub powtarzającym się temacie, który nigdzie nie prowadzi. Próbujesz wtrącić coś bardziej przemyślanego, głębszy punkt widzenia, ale spotykasz się jedynie z pustymi spojrzeniami, szybkim zmienianiem tematu lub, co gorsza, z poczuciem, że nikt tak naprawdę nie rozumie, o co ci chodzi. Wtedy nieuchronnie pojawia się myśl, może lepiej będzie, jeśli po prostu się nie odezwę. Jeśli to cię dotyka, nie jesteś sam. Problem nie leży w tobie. To inteligencja nie łączy ludzi, lecz tworzy przepaści. Im bardziej pojmujesz złożoność świata, tym trudniej znaleźć kogoś, kto podziela twój punkt widzenia. Ta intelektualna samotność nie jest tylko w twojej głowie. Społeczeństwo cicho marginalizuje tych, którzy myślą inaczej. Arthur Schopenhauer, bezkompromisowy i brutalnie szczery, widział skrajną inteligencję nie jako błogosławieństwo, ale przekleństwo, ciężar izolujący tych, którzy dostrzegają więcej niż codzienne iluzje. Twierdził, że im bardziej dostrzegasz sprzeczności świata, tym trudniej jest je przekazać tym, którzy jedynie powierzchownie go postrzegają. W końcu większość ludzi nie szuka prawdy, szuka wygody. Jeśli więc inteligencja rodzi izolację, jak się z niej wyzwolić? Jak przetrwać w świecie, gdzie nikt nie zdaje się dzielić twoich myśli, gdzie twój umysł odbija się echem samotnie w rozległej, pustej pustce? Jeśli kiedykolwiek prześladował cię ten miażdżący brak więzi, to puste cierpienie wynikające z braku prawdziwej intelektualnej wspólnoty, to przesłanie jest właśnie dla ciebie, bo prawdziwy terror może nie tkwić w twojej samotności, lecz w mrocznej prawdzie, jaką odkrywa o otaczającym cię świecie. Czy inteligencja jest błogosławieństwem, czy przekleństwem, które przywiązuje cię do własnego zacienionego królestwa? Na papierze inteligencja obiecuje łatwość, szybsze zrozumienie, wzorce ujawniające się jak szept w ciemności, błędy, na które inni natrafiają, wymykające się twojemu uchwytowi. Ale w rzeczywistości ten sam dar zmienia się w niewidzialne więzienie, nieprzekraczalną barierę izolującą cię od innych. Arthur Schopenhauer ujął tę izolację z przerażającą klarownością. Być ogromnie inteligentnym oznacza być skazanym na samotne wędrowanie, bo większość umysłów odrzuca głębokie myślenie. Nie z powodu niezdolności, lecz dlatego, że rozwikływanie splątanych sieci życia nie przynosi ani przynosi ani komfortu, ani nagrody. Po co przebijać zasłonę codziennych złudzeń? Po co wpatrywać się w przepaść hipokryzji i dogmatu, jeśli wzbudza to tylko niepokój w tłumach? Dla większości życie jest bezpieczniejsze, gdy noszą klapki na oczach i łykają kłamstwa w całości. Ale nie możesz uciszyć nieustającej burzy w głowie, nieustannego migotania analizy, niepokojącej jasności szczegółów, które inni wolą ignorować. Widzisz samousprawiedliwienia, które chwytają jak koło ratunkowe, złudzenia ciągnięte za sobą, by trzymać pustkę na dystans.
I w tym spojrzeniu dostrzegasz straszną prawdę, jesteś na zawsze przeklęty, by świadczyć o pustym świecie, udającym, że jest pełny. Wyczuwasz dręczącą rozpacz mówienia prawd, które dryfują niesłyszane. Nie dlatego, że wywołują niezgodę, lecz dlatego, że burzą kruchą zasłonę, którą świat narzucił na własne oczy. To jest złowieszczy rdzeń, świat pragnie posłuszeństwa, nie prawdy. Niewidzialna sieć trzyma w ruchu tryby, przywiązane do zbiorowych złudzeń, że radość rodzi się z niekończącej się konsumpcji, że sukces to podążanie po wyreżyserowanej ścieżce, że zdrowy rozsądek to nieodwołalna zasada. Ci, którzy drążą te iluzje, stają się zakłuczami, anomaliami do uciszenia lub wymazania. Cienie historii świadczą o tym genialne umysły potępiane, zanim zostały uwielbione. Sokrates został otruty za demaskowanie ignorancji skrywającej się pod pozorami władzy. Galileusz był prześladowany, piętnowany jako szaleniec za odkrycie tańca Ziemi wokół Słońca, znieważając świętą doktrynę. Tesla zniknął w zapomnieniu, jego geniusz skradziony i wyzyskiwany. Czy wierzysz, że od tamtej pory ciemność ustąpiła? Technologia posuwa się do przodu, lecz ludzka natura kurczowo trzyma się swoich dawnych koszmarów. Dzisiejsze kary są subtelniejsze, lecz nie mniej prawdziwe. Dusząca samotność, alienacja wynikająca z bycia niezrozumianym, pełzająca cisza tam, gdzie powinna panować wspólna prawda. To prowadzi nas do ponurego rozdroża, czy wina leży w samej inteligencji, czy w otaczającym ją świecie? Być może prawdziwą przyczyną samotności doświadczanej przez najbardziej inteligentnych nie jest ich zdolność społeczna, lecz niepokojąca natura prawdy dla większości ludzi. To, co ktoś postrzega wyraźnie, często staje się czymś, czego inni za wszelką cenę wolą unikać. Ta dobrowolna ślepota, odmowa sięgnięcia głębiej niż powierzchnia, buduje niewidzialną ścianę między myślicielem a światem. Jeśli istnieje jeden cień, który prześladuje społeczeństwo, to jest nim postać, która odważa się myśleć samotnie. Większość porusza się utartą, niekwestionowaną ścieżką, papugując gotowe myśli bez chwili wahania czy wątpliwości. Dlatego inteligencja, zamiast niwelować przepaści, je pogłębia. Weźmy to pod uwagę, wobec kogoś fizycznie silniejszego może pojawić się podziw. Bogactwo innego może wzbudzić zazdrość, ale wrogość jest rzadka. Jednak przewaga intelektualna często wywołuje coś znacznie mroczniejszego: opór i strach. W przeciwieństwie do siły fizycznej czy majątku, inteligencja porusza delikatny nerw, obnaża ograniczenia, które inni noszą w sobie. Sama obecność głębokiego umysłu zmusza ludzi do konfrontacji z własnymi wadami, a tej konfrontacji niewielu jest w stanie sprostać. Inteligencja działa jak zimne lustro, odbijając nieprzyjemne prawdy, których ludzie unikają, płytkość ich przekonań, pustkę w rozmowach, pusty rytm ich rozproszonej konformizmu. To tragiczna cisza, ta przepaść zrozumienia, gdzie ostre umysły stoją samotnie, otoczone rozmazanymi zarysami tych, którzy nie chcą widzieć. Zwykle się dzieje, gdy człowiek czuje się nieswojo, albo wybucha złością, albo się odwraca.
To rzuca światło na to, dlaczego myśliciele historycznie byli postrzegani jako zagrożenie. Schopenhauer zauważył, że społeczeństwo nie tylko odrzuca tych, którzy kwestionują jego fundamenty, ale aktywnie ich karze. Zauważył, że im bardziej ktoś oddala się od miernoty, tym bardziej się izoluje, ponieważ większość ludzi woli unikać konfrontacji z rzeczywistością. W świecie, który ceni sobie łatwość, stawianie czoła prawdzie wydaje się zbyt uciążliwe. To odrzucenie wykracza poza intelektualne niezgody. Pojawia się w codziennych sytuacjach. Dzielisz się wnikliwą uwagą, a ludzie odwracają wzrok. Proponujesz nową perspektywę, a temat jest szybko zmieniany. Wskazujesz wzorce, których inni nie chcą zauważyć. I jesteś nazywany trudnym lub pesymistą. To subtelny, uporczywy proces, powolne odsuwanie na margines. Po prostu dlatego, że dostrzegasz to, co inni wolą ignorować. Jednak bycie tak odrzuconym nie oznacza, że się mylisz. Wręcz przeciwnie, sugeruje to, że przejrzałeś na wylot iluzje, które więżą większość ludzi. Dlatego inteligencja często prowadzi do samotności. Nie dlatego, że mądrzy wybierają izolację, lecz dlatego, że społeczeństwo woli ich wykluczyć. Jeśli kiedykolwiek czułeś się samotny z powodu swoich myśli, mógłbyś dostrzec, że taka samotność nie zawsze jest ci narzucona. Czasem jest wyborem. Na początku pojawia się migotanie nadziei, desperacka próba nawiązania więzi, wymiany myśli, znalezienia innej duszy, która spogląda przez mgłę istnienia tym samym spojrzeniem. Jednak gdy dni ciągną się dalej, te więzi przeistaczają się w plątaninę frustracji i pustki, wysysając ducha do momentu, gdy osiada mrożąca prawda, być może samotność jest jedyną pozostałą przystanią. Schopenhauer dostrzegł prawdę ukrytą pod tym mrocznym woalem. Umysły obdarzone intelektem często unikają tłumu, nie z pogardy, lecz dlatego, że świat wokół nich to groteskowa maskarada. Scena, na której aktorzy recytują płytkie kwestie, udając wgląd w cienie, których nigdy nie odważyli się oświetlić. Dołączenie do ich spektaklu wymaga szalonego wyginania myśli, a przynosi jedynie gorzką ironię. Ponurą pustkę w zamian za wymuszone uczestnictwo. Rozmowy stają się więzieniem ograniczonych wymian, interakcjami, gdzie trzeba zmniejszyć swój umysł, by wyłowić choć odrobinę zrozumienia. Krok po kroku wycofujesz się. Najpierw cicha unikania niektórych twarzy, wyczuwając odtrącenie swoich odbić. Potem okrutne odcinanie chwil, poszukując jedynie fragmentów prawdziwego dialogu, aż wreszcie najokrutniejsze objawienie własny umysł staje się jedynym prawdziwym towarzyszem, niezrodzonym z nienawiści do innych, lecz z zimnej świadomości, że nie oferują nic poza ulotnymi rozproszeniami.
Jednak uważać trzeba, by ta przystań ciszy nie przemieniła się w klatkę. Umysł myśliciela, nieustępliwy i niespokojny, wciąż się waha, burza ciemnej wątpliwości i cieni bez świtu. Bez kogoś, z kim można dzielić się pomysłami lub angażować się w intelektualne wyzwania, myślenie może stać się zamkniętą pętlą, w której wszystko ma sens tylko z własnej perspektywy. Inteligencja może oddzielić cię od niewiedzy, ale też może uwięzić w twoim ograniczonym rozumieniu. Właśnie wtedy samotność pogłębia się w pewnego rodzaju psychologiczną tułaczkę, gdzie nawet w towarzystwie innych czujesz się odłączony. Możesz uczestniczyć w rozmowach, śmiać się i mówić o błahostkach, ale w środku wiesz, że czegoś brakuje sensownego dialogu, szczerej wymiany myśli. Tragizm samonakładanej izolacji polega na tym, że często nie jest to prawdziwy wybór. Nikt nie pragnie całkowitej samotności, ale kiedy świat oferuje jedynie powierzchowne kontakty, a relacje stają się bardziej obowiązkiem niż radością, samotność wydaje się jedyną rozsądną opcją. Ironia jest uderzająca, im więcej rozumiesz świat, tym mniej miejsca wydaje się dla ciebie w nim być. Jeśli inteligencja jest tak cenna, dlaczego społeczeństwo często ją odrzuca? Dlaczego ci, którzy dostrzegają coś poza powierzchnią, są wyśmiewani, ignorowani, a nawet atakowani? Prosta prawda jest taka, że świat nie jest stworzony dla myślicieli, jest stworzony dla konformistów. Od początku społeczeństwo wolało tych, którzy przestrzegają reguł, niż tych, którzy je kwestionują. W szkole uczymy się być posłusznymi, a nie krytycznie myśleć. Uczymy się zapamiętywać fakty bez sceptycyzmu, akceptować ustalone prawdy bez poszukiwań. To świat zbudowany dla konformistów, nie dla myślicieli. Z zarania cywilizacji społeczeństwo potajemnie spiskowało, by wynosić tych, którzy się dostosowują, rzucając cienie na tych, którzy odważają się kwestionować. Od najwcześniejszych dni w klasie nie uczymy się sztuki myślenia, lecz opanowania posłuszeństwa. Przyswajamy fakty jak niepilnowane zjawy, połykając z góry ustalone prawdy bez cienia wątpliwości. Ciekawski uczeń staje się uciążliwą postacią czyhającą w kątach. Pracownik szepczący o zmianach, zagrożeniem dla kruchego porządku. Obywatel kwestionujący narrację, uznawanym za niebezpieczeństwo. Schopenhauer dostrzegł tę przerażającą rzeczywistość. Widział świat spętany zbiorową przeciętnością, gdzie niezależne myślenie jest widmem budzącym strach. Prawda, ostrzegał, jest gorzkim trunkiem, którego niewielu pragnie skosztować, woląc pocieszającą ciemność iluzji. Wielkie umysły płonęły na stosie konformizmu. Sokrates uciszony pod ciężarem ateńskiej nietolerancji, Galileusz zakuty za sprzeciw wobec kosmicznej arogancji, Nietzsche oznaczony jako wariat za zdzieranie powłoki świętej moralności. Nawet teraz szepty buntu są miażdżone pod stopami, zanim zdążą nabrać siły.
Ten nieustępliwy cień nie jest zarezerwowany wyłącznie dla tytanów myśli. Wkrada się w codzienne chwile, gdy szukasz głębi, a spotykasz puste spojrzenia, gdy twoje idee spotykają się z chłodnym lekceważeniem, gdy twoje subtelne ostrzeżenia trafiają na głuche uszy. To cicha machina tej ciemności miażdży migotliwy błysk wglądu. Surowa rzeczywistość jest taka, że społeczeństwo nie tylko ignoruje krytyczne myślenie, poluje na nie, dusząc je, które zbyt daleko się oddalają, stają się dzikie i niekontrolowalne. Ci myśliciele odrzucają łatwe narracje, odmawiają klękania przed uproszczonymi prawdami, a ta rebelia zatruwa same żyły systemu opartego na jednorodności i milczeniu. Tutaj kryje się okrutna ironia: społeczeństwo opiera się na iskierce inteligencji, by iść naprzód, ale miażdży tę iskierkę w chwili, gdy grozi, że zabłyśnie zbyt jasno. Pragnie owoców wiedzy, technologii, nauki, filozofii, lecz cofa się przed mrocznymi cieniami, które pojawiają się przy zbyt głębokim drążeniu. Ci, którzy przenikają zasłonę, zawsze byli rozproszeni, odizolowani, nieliczni i nawiedzeni, dźwigający samotny ciężar, który społeczeństwo utopione w kojących kłamstwach nigdy nie podzieli. Inteligencja w swojej najgłębszej formie to przekleństwo, które rozpada azyl umysłu. Schopenhauer dostrzegł ten koszmar wyraźnie: im dłużej ktoś wpatruje się w przepaść rzeczywistości, tym trudniej jest znaleźć w niej jakąkolwiek radość. Większość ludzi tkwi we mgle iluzji, kurczowo trzymając się idei sensu, sprawiedliwości i uczciwości, mając nadzieję, że wysiłek, los i szczęście to filary podtrzymujące świat. Te iluzje są jak melasa, lepka od fałszywego pocieszenia i motywacji, które zmuszają ludzi do mozolnego marszu naprzód. Tymczasem prawdziwy myśliciel, który odważa się zdjąć te warstwy, staje twarzą w twarz z przerażającą pustką. Żadna z tych podpórek nie daje prawdziwego zapewnienia. Patrzą w bezsensowną ciemność i znajdują jedynie ciszę, która im się patrzy w odpowiedzi. Oto wyraźny podział między zwykłym człowiekiem a myślicielem. Zwykły człowiek żyje uwięziony w kojących iluzjach, oszukując siebie wystarczająco, by dryfować przez istnienie bez lęku. Tymczasem myśliciel bez wahania wpatruje się w surową, chaotyczną przepaść rzeczywistości, obojętnej i pełnej sprzeczności. Dostrzega, że moralność to jedynie krucha fasada, zrodzona z konstrukcji społecznych, że pogoń za szczęściem to pusta pogoń dyktowana pustymi kulturowymi scenariuszami, a większość ludzi jest ślepa na prawdę, szukając tylko echa własnych uprzedzeń. Ta głęboka świadomość staje się przekleństwem, ciężarem naciskającym na umysł. Gdy raz ujrzana, prawda nieustannie dręczy, odmawiając milczenia czy ignorowania. Myśliciel nie może uciec w cienie niewiedzy. Ciemność woła z powrotem, będąc lustrem odbijającym cichą torturę jego duszy. Słowa Nietzschego wiszą jak mrożący krew w żyłach szept. Kiedy patrzysz długo w przepaść, przepaść patrzy także na ciebie.
Cena takiej jasności to narastające wyobcowanie, rozszerzająca się przepaść między myślicielem a światem, który ślepo tańczy wokół niego. Podczas gdy inni chwytają ulotne radości, nowy nabytek, powierzchowne wyróżnienie, przemijającą pasję. Umysł myśliciela cofa się, kwestionując sam sens wszystkiego. To, co dla wielu wydaje się żywe i pełne barw, dla niego zdaje się puste i widmowe, aż dryfuje niczym duch w swoim własnym czasie. Nie dziwi zatem, że wielu wielkich umysłów było nawiedzanych przez rozpaczy cień. Pascal widział nieskończoną ciszę wszechświata jako przerażającą pustkę. Kierkegaard ukazał mękę samotnego istnienia. Kafka utkwił koszmar wyobcowania w swoich mrocznych opowieściach. Droga myśliciela to droga cieni, gdzie zrozumienie staje się powolnym duszeniem. Schopenhauer, być może najciemniejszy głos w chóralnym pesymizmie, wyobrażał sobie życie jako nieustanny koszmar. Pętlę pragnień, które rozdzierają duszę, zawsze tuż poza zasięgiem, po których następuje miażdżąca frustracja. Jedyna ucieczka całkowite wyrzeczenie się, poddanie milczeniu i nicości. Jednak w cieniu wisi złowieszcze pytanie, jeśli inteligencja skazuje nas na zrzucenie kojących złudzeń, odsłaniając jałową, bezwzględną prawdę, jak możemy przetrwać, nie zostając przez nią pożartymi? Czy istnieje jakaś droga, która przyciąga nici przez igłę między błogą niewiedzą a przepaścią rozpaczy? Ten podział dzieli tych stratowanych ciężarem własnych umysłów od tych nielicznych, którzy władają swoim intelektem jako ponurym narzędziem. Być może klucz tkwi w objęciu lodowej twierdzy samotności. Gdy ostra świadomość izoluje, a głębiny świata stają się łańcuchami cięższymi niż ciało, co pozostaje dla wizjonerów przeszywających zasłonę złudzenia, jak uciec przed powolnym pożeraniem rozsądku? Schopenhauer twierdził, że spokój, jeśli w ogóle osiągalny, wymaga poddania się samotności, akceptacji nie kary, lecz losu. Nakłaniał, by skierować niespokojny umysł ku tworzeniu lub celowi, bo społeczeństwo jest ciemnym labiryntem dla błyskotliwych, gdzie nie są ani rozumiani, ani mile widziani. Lecz najokrutniejsza męka kryje się głębiej, nawet najsilniejszy intelekt łaknie więzi, towarzysza w mroku rzadkiej duszy, która dostrzega tę samą przepaść. Takie spotkania to duchy w tłumie, a społeczeństwo ogółem drwi lub ignoruje głębie, pożera myśl powierzchownymi cieniami. Ten ponury paradoks jest przekleństwem myśliciela, tęsknić za wspólnotą w świecie, który boi się głębi ich wizji. Jaka jest droga naprzód? Po pierwsze, uznaj, że intelektualna samotność nie oznacza całkowitej izolacji. Istnieją sposoby, by połączyć się z podobnie myślącymi duszami. Poprzez książki, filozofię, kręgi intelektualne, a nawet sztukę.
Wiele z największych umysłów historii żyło w izolacji, a jednak ich idee przetrwały ich epokę, ponieważ zostały udokumentowane, przedyskutowane i ostatecznie docenione. Następnie skieruj swój intelekt na coś wartościowego. Umysł bez wyzwań czy celu może stać się więzieniem dla samego siebie. Zaangażowanie w tworzenie, eksplorację i ciągłe uczenie się może przemienić ciężar inteligencji w potężną siłę. Wreszcie zaakceptuj, że świat często sprzeciwia się tym, którzy myślą inaczej. W całej historii społeczeństwo rzadko świętowało swoich wizjonerskich myślicieli za ich życia. Uznanie zazwyczaj przychodzi dopiero wtedy, gdy ich idee przestają być postrzegane jako zagrożenie. Więc jeśli czujesz się wyobcowany, może to oznaczać, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Teraz chętnie usłyszę od ciebie, czy kiedykolwiek czułeś, że twój sposób myślenia wyróżnia cię i sprawia, że innym trudno za tobą nadążyć. Podziel się swoimi przemyśleniami poniżej i nie zatrzymuj się tutaj. Jeśli to z tobą rezonuje, kolejny film jest obowiązkowy. Kliknij i zostań z nami. Ta rozmowa dopiero się zaczyna.